Dzień dobry, witam Państwa serdecznie w przedpołudniowym materiale. Drodzy Państwo, obejrzałem wczoraj taki materiał pana redaktora Radosława Grucy, jego rozmowę z panią Klementyną Suchanow. Na pewno panią kojarzycie z tak zwanego strajku kobiet, jej potyczek z reżimową władzą, udziału w takiej komisji, którą powołał Bodnar z Siemoniakiem, która miała zrobić taki raport o tym, kto był jak nękany przez rządowe media, czyli TV PiS. No, kolejny raport ma dotyczyć również i innych osób. No, tam były wymieniane różne ruchy oddolne, społeczne. Ja jakby nie komentuję relacji między tymi ruchami, bo to jest akurat sprawa trzeciorzędna. Tam się może ktoś z kimś lubić, nie lubić, ktoś chciałby być ważniejszy od najważniejszego. To jest bez znaczenia. Ale tam się pojawiają osoby takie jak między innymi pan Adam Bodnar, już na szczęście poza nawiasem, ale też i Tomasz Siemoniak, czyli koordynator służb specjalnych, który wielokrotnie był bohaterem naszego kanału. Niestety zawsze w kontekście negatywnym. Otóż, proszę Państwa, obejrzawszy ten materiał, też rozmawiałem z jedną z moich wiewiórek, żeby jakby zebrać może bardziej w całość to, czy też do czego doprowadzono po 2 latach. Od 1 lipca miała ruszyć likwidacja CBA, którą, jak wiecie, nie ruszyła. W ogóle nie było żadnego takiego planu, by ich zlikwidować. Wręcz przeciwnie, zaczęto betonować ten układ w służbach specjalnych, tak? Czyli mam na myśli Agencję Bezpieczeństwa Wewnętrznego i również Centralne Biuro Antykorupcyjne. Tutaj sobie już nie będę folgować, ironizować, bo nie o to chodzi, bo sprawa jest jakby zbyt poważna. Zadajecie mi Państwo też pytania, nie tylko wy, ja czasem sam sobie zadawałem to pytanie, dlaczego Siemoniak, który per saldo działa przeciwko Donaldowi Tuskowi skutecznie, powodując brak rozliczeń przestępców, którzy za czasów PiS-u byli w służbach specjalnych, powoduje, że napięcie wśród wyborców rośnie. Nieudolność pana Siemoniaka nie ulega wątpliwości. Nie podlega żadnym wątpliwościom. On nie zna się na tym, co robi. Jest asekurantem, jest dość arogancką osobą, o czym mieliście się Państwo okazję przekonać w jednym z wywiadów, który udzielił jeszcze w Radiu Rebelia, tak? To taki kanał na YouTube. Tam wyśmiewał się z Tomasza Szwejgierta, pamiętacie sprawę paczki, która cały czas się toczy, bo bądźmy tutaj precyzyjni. Paczkę, którą będąc u teściów przygotowaliśmy z takich kaszubskich specjałów dla państwa Szwejgiertów i również dla państwa Pińskich, naszych przyjaciół. I wysłaliśmy im przed świętami, wiecie, taki drobiazg przyjacielski. Także mogli posmakować tych takich regionalnych smaków, ale prawdziwych. Ta paczka Tomka faktycznie została skradziona, potem mu podrzucona. To nie jest tak, że to jest jakaś wydumana historia. Do dzisiaj Siemoniak nie zaprzeczył tej historii, że brały w tym udział służby specjalne. Jak wiecie, Tomasz Szwejgiert jest osobą podejrzaną, taką ma status osoby podejrzanej w uszytej mu sprawie przez CBA. Tam są w ogóle skandaliczne sytuacje. Do dzisiaj ta sprawa jakby nie znalazła swojego finału, choć minęło już, nie wiem, od jego wyjścia z więzienia chyba, nie wiem, 3-4 lata. Dalej nie ma tej <laughs> sprawy na wokandzie. To też jest zastanawiające. To są tak zwane śledztwa trałowe, tak, że prowadzi się takie postępowania, zmienia się zarzuty, modyfikuje, przedłuża śledztwo, po to, żeby człowieka umęczyć, udręczyć, na przykład zatrzymując mu paszport, albo na przykład zabezpieczając jego majątek, akurat nie w tym przypadku, tak, ale jakby zabezpieczając czyjś majątek, żeby nie mógł z niego korzystać. No wystarczy tylko, że można komuś na przykład zająć środki pieniężne w jakiejś gigantycznej kwocie i ktoś wytrzyma może miesiąc, może dwa, może pół roku, może rok, a potem następuje bankructwo. Ja pamiętam taką sytuację sprzed wielu lat, kiedy zarzucono właścicielowi kantoru, sprzedawał, kupował waluty legalnie, zarzucono udział w praniu pieniędzy. Zabezpieczono u niego na tamte czasy potężną kwotę, bo blisko 10 milionów złotych, i trzymano te pieniądze przez ponad rok. Później kolejny rok, kiedy okazało się, że człowiek jest zupełnie niewinny, a zarzuty były wyssane z brudnego palca bądź z palców. Przez kolejny rok on próbował odzyskać te pieniądze, pogrążając się coraz bardziej finansowo. Zabrano mu te pieniądze i trzymano je w depozycie. I po 2 latach on te pieniądze ostatecznie odzyskał. Wystarczyło tych pieniędzy na to, żeby pokryć te zobowiązania, które przyjaciele pomogli mu, pożyczając pieniądze na działalność. On musiał zwrócić te pieniądze, ale te koszty związane z tym, stresy, nerwy.
Nikt nie przeprosił, nikt nie poniósł odpowiedzialności. Często Państwo przysyłacie do mnie maile, opisując swoje sytuacje. No ja tutaj ze względu na tajemnicę dziennikarską nie mogę nawet przytaczać tych przykładów, ale te sprawy, które Państwo opisujecie, tak jakbyśmy żyli, nie wiem, jakaś Białoruś, są sprawy, które są po prostu bulwersujące. Można robić reportaże, tak, no można słać pisma. Do Ministerstwa Sprawiedliwości na biurko pana ministra Żurka trafiają stosy maili, pism, próśb o interwencję. Ta skala jest przerażająca. Zresztą tak jest od lat. Każdy rząd, każdy minister sprawiedliwości, no może za wyjątkiem Ziobro, tak, to zupełnie inna historia. Ale to wszystko powoduje, że zaczynamy się my, wyborcy, zastanawiać, Quo vadis Polonia? Dokąd zmierzasz, Polsko? Tomasz Siemoniak miał zreformować służbę. Na polecenie premiera Donalda Tuska miał objąć swoją pieczą służby specjalne, zweryfikować, pozwalniać, zrobić z tym porządek. Porządku nie zrobił. Porządku nie zrobił, przeprowadził pseudoaudyty. Jak wiecie, on rekomendował kobietę powiązaną z pisowską mafią, żeby szefowała jednej ze służb specjalnych. Następnie po roku czasu w atmosferze skandalu, kiedy publicznie zaczęła być przesłuchiwana przez komisję śledczą, z roboty wyleciała. No, premier Pak po 2 dniach podjął decyzję, proszę złożyć rezygnację i się wynieść. I tak też się stało. Wokół Siemoniaka, jak wiecie, pojawiają się dwa nazwiska. To też te nazwiska jakby wyskakują w rozmowie pana redaktora Grucy z panią Klementyną Suchanow. To jest generał Kujawa i ta pani Żochowska, która teraz mamy wiceszefową ABW. Kiedy ja rozmawiałem z moją wiewiórką, to mi mówi, słuchaj, tworzy się jakby nowy układ, czyli to nowe zabetonowało stare, nikt nie poniósł konsekwencji, bo cytując klasyka z filmu Pasikowskiego Psy, jakby się ta nie nazywała, to ktoś musi mieć tą policję polityczną. Czy Siemoniak rządzi policją polityczną? To jest dobre pytanie. Oczekiwalibyśmy, że służby specjalne zajmują się bezpieczeństwem państwa, obywateli na różnych poziomach, różnych płaszczyznach. Ale tak się nie dzieje. Dalej, by dziennikarze, aktywiści społeczni nie odkrywali nazwisk układu, to jest to, co robi To, co robi Jan Piński, czyli on z nazwiska nazywa poszczególnych funkcjonariuszy, którzy brali udział w nękaniu ludzi. Razem z Tomkiem Szwejgiertem opowiadają z imienia i nazwiska o ludziach, którzy zajmowali i zajmują się nękaniem obywateli, dziennikarzy, tych, którzy podpadają służbom, by nie odkryć tego układu. Ten układ wydaje się być układem przestępczym. To imperium Siemoniaka, które on stworzył, wcale nie jest tak nie po drodze Donaldowi Tuskowi. Bo zwróćcie Państwo uwagę, że premier wyrzucił Bodnara, ponieważ działania Bodnara bardzo mocno uderzyły w notowania polityczne Koalicji Obywatelskiej, w ogóle koalicji 15 października, a nadto było gołym okiem widać, że ten brak rozliczeń jest realizowany w sposób celowy. Bodnar się po prostu bał podejmować decyzji. Mam nadzieję, że to wróci w przyszłej kadencji, bo wrócić musi wyjaśnienie go wszystkich działań. Dzisiaj Bodnar próbuje gdzieś tam zaistnieć w przestrzeni mediów społecznościowych, kompletny brak zainteresowania, jeżeli już to w negatywny sposób czytam te komentarze pod tymi jego materiałami tam bez trybu czy z trybem. I zastanawiam się, czy ten człowiek nie ma krzty przyzwoitości. Zwłaszcza, że Siemoniak w tej chwili też jakby przestał bywać w mediach, też jest pewna presja. On ma świadomość tego, że wyborcy, państwo, plus do tego niezależni dziennikarze, którzy krytykują, w tym oczywiście ja, jego działania bądź brak działań, to nie jest tak, że to gdzieś znika. Jak państwo czytali, cytowałem ten Instytut Res Futura, takie kanały jak między innymi Janka Pińskiego, nasz, Adama Byśka, Lizy Michalik, uświadomiły politykom i politykierom, bo to wiecie, są różnice, jaki wpływ niezależni dziennikarze, niezależne media mają w tej chwili i mieć będą coraz większy na opinię publiczną, czyli na wyborców. Ja rzecz jasna nie przypisuję sobie jakichś specjalnych prerogatyw do tego, żeby mieć na państwa wpływ, bo to nie o to chodzi, abym ja na państwa wpływał, bo ja państwu przedstawiam pewien stan faktyczny, daję wam pod przemyślenie. Proponuję, abyśmy podyskutowali, mam okazję na live'ach, podyskutowali o pewnych istotnych sprawach, bo za 2 lata będziemy dokonywać wyborów. Będziemy szli na wybory, do których musimy się przygotować trochę inaczej niż było to dotychczas.
Bo jakby przed 2 laty wybieraliśmy tych, którym nam zaproponowano, a jedyna myśl, która nam przyświecała, to było odsunąć PiS od władzy. I na tych listach znaleźli się ludzie, na których myśmy zagłosowali. Ja zagłosowałem na Jacka Karnowskiego, byłego prezydenta Sopotu, na którego nigdy w życiu i nigdy więcej głosu nie oddam. Zagłosowałem też na panią z partii Razem, czego nigdy w życiu też już nie zrobię. Wówczas kierowałem się absolutnie racją stanu. W wyborach prezydenckich zagłosowałem na Rafała Trzaskowskiego, na którego w warunkach innych niż były nigdy w życiu bym nie zagłosował. No na Hołownię bym nie zagłosował, że zawsze mówiłem, że jest politycznym kuglarzem i oszustem. Mówię to przymierzając 5 lat. Tomasz Siemoniak stworzył takie imperium, obiecując Tuskowi, że on zabezpieczy te służby, one nie będą działały jakby przeciwko rządowi, będą pilnowały, by gdzieś tam się oczywiście nie pojawiała dywersja i sabotaże, które się pojawiają każdego dnia. W Polsce pojawiają się też szare ludziki, jak określił tych agentów wpływu pan generał Koziej. Szare ludziki, czyli ludzie, którzy są opłacani przez rosyjskie służby, zwykli ludzie o poglądach albo skrajnie lewicowych, albo skrajnie prawicowych, którzy, no, nie wiem, pracują, mając zwykłą, taką przeciętną pracę i płacę, aby oni zaczęli działać na rzecz obcego wywiadu. Kwota rzędu 1000 euro, 10 tysięcy euro, 5 tysięcy euro to są poważne pieniądze, bo jak przeliczymy to na złotówki, to poruszamy się już w takich kwotach w gotówce, że czasem ktoś bardzo chętnie załatwi, zrobi zdjęcia, załatwi coś, gdzieś podsłucha. Drobni urzędnicy urzędów, które nadzorują infrastrukturę krytyczną z elektrowni, z wodociągów. I jeszcze karmieni antyukraińską propagandą, którzy są zwolennikami na przykład Konfederacji albo PiSu, podburzani, podsycana jest nienawiść wśród nich przez różne paramedia, tym bardziej działają. Ta siatka się rozrasta. O tym mówi generał Koziej i o tym też mówią ludzie z kontrwywiadu, ale Siemoniak to wszystko kontroluje. On stworzył swoje imperium, rozdał karty wśród swoich ludzi, zrobił dokładnie to samo, co zrobił Korneluk z Bodnarem, to znaczy Korneluk, bo Bodnar był fasadą się w nic nie chciał wtrącać. Ale Korneluk stworzył, ten układ się w tej chwili mu rozsypał, stworzył z byłych ziobrowych prokuratorów trzon prokuratury. Wyobrażacie to sobie? O tym też mówiłem. To też wyjdzie na jaw. W tej chwili jakby to się wszystko sypie, bo on stracił wpływ, on stracił decyzyjność. Tak jak Bodnar nie chciał podejmować decyzji i nie chciał być prokuratorem generalnym, bo jemu się marzyło być urzędasem jako minister sprawiedliwości, przestawiać paprotki, bywać na sympozjach, odczytach, otwarciach nowych budynków sądów, uśmiechać się, pić kawkę i robić nic. Za to Korneluk miał ambicje, o tym mówiłem, zostać prokuratorem generalnym i stworzyć swoje własne imperium. Ale nie w oparciu o niezależnych prokuratorów, tych, którzy walczyli z PiS-em, tylko tych, którzy się sprzedali Ziobrze. Dlaczego? Jest bardzo prosta odpowiedź. Ponieważ mają skrzywione charaktery, ponieważ są łatwi do korupcji zawodowej w taki czy inny sposób. Sprzedali się raz, sprzedadzą się drugi. Tak też się stało. Sprzedali się Ziobrze, mogą się sprzedać, mówiąc tak metaforycznie, Kornelukowi. Za zachowanie stanowisk nawet wychodzi taniej, bądź też za awanse, bądź za ochronę, że nie będą odpowiadać przed sądem. No, w sprawach skrajnych, tam Romelczyk, Ziarkiewicz, nie mieli wyjścia, tak, musieli ich podwoływać, zostawiając im pieniądze. Wiecie, to się rozmywa. Pójdzie na pół roku, zostanie zawieszony, dostając za nic 25 tysięcy złotych miesięcznie. Kolejne pół roku, wiesz, posiedzisz sobie na wolnym, będziesz dostawać pieniądze. Po roku, półtora wrócisz, weź tam napisz tam jakąś skargę, zażal się na to postanowienie. Tam potem przyjdzie taka zastępczyni rzecznika tam dyscypliny, nasza dziewczyna, spokojnie, wszystko się załatwi, będzie dobrze, wiesz, to formalnie musi wszystko być. Pamiętam, jak taki jeden detektyw doniósł na jedną z ulubionych przez państwa prokuratorek, to właśnie ta prokuratorka tam komentowała, ale co miałem tu wyrzucić do kosza? No, proszę państwa, czasem się wszczyna takie postępowania, żeby je wszczynać, rozumiecie, wszcząć postępowanie. Podobnie jest z Siemoniakiem, z jego CBA, które on jak najbardziej kontroluje właśnie w ten sposób, że zapewnił bezkarność agentom CBA, którzy brali udział w nękaniu i zastraszaniu ludzi. Teraz mówi tylko ostrożnie, tak? Nie róbcie nic głupiego, bo to wyjdzie. Wiecie, tam to trzeba dopilnować pewnych rzeczy, żeby oni też nie wysypali was, bo coś wiedzą, się dowiedzą, znowu ktoś doniesie, to ich pilnujcie. Ich. Tomka, Janka. Nie, może jeszcze kogoś.
Siemoniak wie, że to jest jego polityczny koniec, znaczy przewiduje, że będzie jego polityczny koniec, bo będą szły wybory. I nagle oni zrozumieli, że wpływ niezależnych mediów na wyborców będzie miał przełożenie na realne głosy, które zostaną oddane bądź nie na poszczególne osoby. Donald Tusk o tym wie. Donald Tusk jest pragmatykiem, by nie nazwać go cynikiem, bo to byłoby obraźliwe dla premiera i nie chciałbym iść w tym kierunku, ale powiedzmy, że jego pragmatyzm polega na tym, że wita się bardzo ciepło ze swoimi ministrami, następnego dnia taki minister wylatuje z pracy. To nie jest hipokryzja, to nie jest dwulicowość, to jest pewien styl prowadzenia polityki. Dlatego może ja nigdy nie dążyłem do kontaktu z premierem. Nie szukałem, nie szukam i szukać nie będę dojścia do polityków, bo po prostu tego nie chcę. Z wielu względów. Ja ich do niczego nie potrzebuję. Za to ja widzę, jak po akcji z tą informacją, jak duży wpływ nasze kanały mają na postrzeganie pewnych aspektów przez opinię publiczną, nagle zobaczyłem przyrost posłów, czy tam poślątek niektórych obserwujących mnie na X. Ja jakby tych obserwacji nie daję, bo po co ja mam ich obserwować, w jakim celu? Chcą mnie zaobserwować, dać tak zwany follow, tak? Proszę bardzo, tak? No ja nie wchodzę z nimi w interakcję, bo po co? Oni nie mają do powiedzenia nic, czego ja bym nie wiedział, czego ja nie mógłbym Państwu sam przekazać. Bo są na przykład kanały takie parawolne media, zapraszają takich różnych tych politykierów, zadają im głupie pytania, oni jeszcze głupiej odpowiadają. No mi nic z tego nie wynika, bo oni prawdy nie powiedzą, nie są szczerzy. To wszystko jest podszyte kłamstwem, manipulacją. To jest dosyć obrzydliwe. Imperium Siemoniaka to jest krucha konstrukcja. Jemu się wydaje, że to będzie trwało wiecznie. On nie przyjmuje do wiadomości, że w drugiej kadencji, która nastąpi dosłownie za 2 lata, to wszystko się posypie. Kiedy ja rozmawiam z moimi wiewiórkami, na przykład z ABW, bo akurat tam parę osób znam i one znają mnie, to mówią, wiesz co, to się da wszystko wyczyścić i ty dobrze o tym wiesz. Wy o tym mówicie, Gliński o tym mówi, Szwejgiert. To się da wyczyścić. Tylko musi przyjść ktoś, który musi powiedzieć, skończyło się.
I nie wróci. Bezpieczeństwo państwa jest istotne. Problem może polegać na tym, że funkcjonariusze, którzy zostali wyrzuceni ze służb bądź zmuszeni do odejścia, są coraz starsi. Są na emeryturach, są w sektorze prywatnym, ale oni zawsze mogą wrócić w formie szkoleniowców, nadzorców, pilnować tego całego tałatajstwa, żeby nie narobili więcej szkód niż zrobili. Ale kluczową rolą w przywróceniu bezpieczeństwa państwa to jesteście wy, wyborcy. Bo kogo wybierzecie za 2 lata? Ludzi, którzy będą w stanie zreformować faktycznie służby przez opcję zero i zrobić z nimi porządek i postawić przed sądami tych, którzy między innymi was nękali i próbowali zastraszyć. Bo wielu z Państwa, którzy są aktywni społecznie, mogliście być na przykład atakowani przez farmy trolli, hejterów. Myślicie, że to się wzięło znikąd? To nie są tylko firmy, które zajmują się tam jakimś takim trollingiem. Zresztą widzieliście filmy, bo o tym mówiłem. Bywa, że są to grupy podczepione pod poszczególne delegatury, które bronią swoich interesów. Kiedy pojawia się na przykład były funkcjonariusz ABW, patrzcie, Łukasz Bugajski, który zaczyna opowiadać o pewnych kulisach. I on staje się dla nich wrogiem numer jeden, więc zaczyna się podkopywać jego reputację, próbuje się go dyskredytować, a najczęściej uderza się w rodzinę. Ale już nie mówię o kompromatach. Uderzają w rodzinę, w rodziców, w rodzeństwo, by coś znaleźć i na przykład, nie wiem, brat może mieć kłopoty. Patrzcie, generał Szymczyk. Tak? Jego brata nie wsadzono do aresztu, choć powinien trafić za kraty. Dzięki temu Szymczyk był pokorny. Bo rodzice powiedzą, ty brata nie ochroniłeś? Trzeba było się poświęcić. To do rodzina jest. I on robił wszystko to, co mu PiS kazał. No, nikt mu nie kazał wysadzić komendy głównej prawie w powietrze z użyciem granatnika, tak? Ale wykonywał wszystkie polecenia. On pójdzie, nie wiem, za kraty, za ten granatnik, zostanie skazany, zobaczymy. O jego bracie tam już w ogóle nawet nie wspominam. Ale to od państwa będzie zależało, jak bardzo zrobimy porządek, bo jeżeli władztwo nad służbami będą mieli tacy ludzie, Podaję to jako przykład, tak? Pokroju, tak? Nie, że personalnie mówię o Giertychu, tylko pokroju takich ludzi, takich polityków pokroju Giertycha, czy Sikorskiego, czy tym podobnych osób, to możecie mieć pewność, że porządek zostanie zrobiony. I tu nie będzie decyzji politycznych, tylko wyborcy muszą czuć się bezpiecznie. Ja Państwa zapraszam do dyskusji. Jestem ciekaw, jakie jest Wasze nastawienie do tych wyborów, czy chcecie się zorganizować do tych wyborów i jak bardzo chcecie, zapraszając też swoich znajomych, bo to też jest ważne. A ja się chwilowo z Państwem żegnam, a widzimy się po 14 w kolejnym materiale. Do zobaczenia.